Tajemnicza sprawa zaginięcia Izabeli Parzyszek wciąż budzi ogromne emocje i lawinę spekulacji. Na chwilę obecną wciąż nie wiadomo, gdzie kobieta przebywała przez ostatnie dni oraz dlaczego w ogóle zniknęła. Milczenie przerwali sąsiedzi 35 latki. Ich słowa dodają kolejnych wątpliwości do całej sprawy. Być może wiedzieli, co planuje, a może się domyślali. Po zniknięciu Izy praktycznie nikt we wsi ich nie widywał, donoszą. Sprawa zaginięcia Izabeli Parzyszek budzi cały czas ogrom emocji. Losami 35-letniej kobiety przez ostatnie kilkanaście dni żyje niemal cała Polska. Wczoraj nastąpił przełom. Kobieta odnalazła się po niemal 11 dniach poszukiwań. Sama zapukała do drzwi znajomych w Bolesławcu, którzy natychmiast zadzwonili pod 112 i powiadomili o wszystkim służby. Prokuratura przekazała, że Izabela była bardzo wycieńczona i wygłodzona, miała problemy z poruszaniem się. Została zabrana do szpitala na profilaktyczne badania. Dopiero po opinii lekarzy śledczy zadecydują, kiedy przesłuchają 35-latkę. Prawdopodobnie dojdzie do tego w środę. Wówczas o całej sprawie budzącej lawinę pytań i niejasności wiadomo będzie znacznie więcej. Co działo się przez ostatnie dni z poszukiwaną kobietą? Każda nasza teza w tej chwili będzie gdybaniem. Natomiast dzisiaj wydaje się, że pośród tych trzech kierunków, tych trzech wersji, które zakładają funkcjonariusze prowadzący tę sprawę, wydaje się, że ta wersja związana z kwestiami rodzinnymi, ta wersja związana z chęcią porzucenia w jakiejś mierze dotychczasowego życia, stylu życia, zerwania kontaktu z bliskimi wydaje się być najbardziej prawdopodobna, mówi w rozmowie z Gońcem był policjant dr Mariusz Sokołowski. Milczenie przerwali również sąsiedzi Izabeli. W rozmowie z Faktem relacjonują, co działo się chwilę po zaginięciu kobiety. Te słowa budzą kolejne wątpliwości. Izabela trafiła pod opiekę lekarzy. Wiadomo, że jej stan zdrowia jest stabilny. Śledczy przekazali, że 35-latka ma problem z poruszaniem się, jest wycieńczona, ale kontakt z kobietą jest logiczny. Prawdopodobnie w najbliższych dniach trafi także na obserwację psychiatryczną. Kobieta zaznaczyła, że nie chce aktualnie kontaktu z rodziną. Nie chce również, aby informować o tym, gdzie się znajduje. Dopiero szczegółowe przesłuchanie 35-latki w charakterze świadka odpowie na wiele pytań, które budzą wątpliwości. Konieczne jest przesłuchanie. Wówczas będziemy mogli udzielić informacji, jak to się stało, że przez tak długi czas nie dawała znaku życia. Przesłuchani zostaną również znajomi, do których zgłosiła się zaginiona, przekazała prokuratura. Izabela zaginęła w piątek 9 sierpnia wieczorem. Wstępne informacje, jakie dotarły do mediów, mówiły o tym, że kobiecie zepsuło się auto na autostradzie A4. 35-latka poinformowała o tym ojca, którego miała odebrać ze szpitala. Wkrótce porzuciła jednak zepsuty samochód i oddaliła się w nieznanym kierunku.
W pojeździe pozostawiła swój telefon komórkowy. Od tamtej pory przepadła jak kamień w wodę, a w jej poszukiwania włączyła się niemal cała Polska. Czy kobieta chciała zniknąć i zrobiła to świadomie? Tajemnicza sprawa przywołuje wiele hipotez. Kolejne wątpliwości dokładają słowa sąsiadów. Mąż poszukiwanej od 9 sierpnia 35-letniej Izabeli przyznał tuż po potwierdzeniu informacji o jej odnalezieniu, że cieszy się przede wszystkim z tego, że jego żonie nic nie grozi. Przyznał, że na chwilę obecną nie potrafi zebrać myśli. Sprawa zaginięcia była i wciąż jest dla bliskich 35-latki bardzo trudna. Fakt dotarł z kolei do sąsiadów Izabeli. Ci dokładają kolejne spekulacje do zagadkowej sprawy. Jeśli Iza sama zniknęła, to pewnie dlatego, że chciała się uwolnić od męża. Była z nim w separacji i chciała się rozwieść, mówią dziennikowi. Sąsiedzi poruszają również wątek rodziców kobiety. Jak relacjonują, po zniknięciu Izabeli, nikt ich nie widywał na co dzień we wsi. Najbardziej nam jest żal rodziców. Iza była u mamy dzień przed zaginięciem wieczorem. Następnego dnia miała przywieźć do domu ojca ze szpitala. Być może wiedzieli, co planuje, a może się domyślali. Po zniknięciu Izy praktycznie nikt we wsi ich nie widywał, tłumacza w rozmowie z Faktem. Odpowiedzi na wszelkie pytania, które aktualnie budzą wątpliwości, poznamy dopiero po przesłuchaniu Izabeli w prokuraturze. Śledczy planują ten krok na środę 21 sierpnia.